Elegancko. Ogólnie to siemaneczko. Witam Was na moim kanale.
Dzisiaj sobie pokoruję trochę kabelków. Później zobaczymy, ile z tego wyjdzie miedziuszki. Jeśli się Wam podoba, to możecie zostawić lajka, komentarz, subskrypcję. Dobra, jedziemy. Najgorzej jest zacząć. Jak już się zacznie, to idzie jakoś. Dobra. Teraz w tą stronę. Ciekawe, ile z tego później wyjdzie. Zważę na końcu miedziuchy samej. Otulinę też zważę. Zobaczymy, ile jej wyszło. Będzie wiadomo, ile razem było, bo zapomniałem zważyć na początku. A robię takie bombeczki, o. To ja sobie koruję i na podsumowaniu się włączę z powrotem po prostu. Możecie też w komentarzach napisać, jakie są wasze sposoby na obieranie takich właśnie cienkich kabelków. Może ktoś ma lepszy sposób. Wiem, że można też korowarką, ale niestety nie mam jakiej zamocować. A w garażu za zimno, żeby robić.
Więc trzeba sobie jakoś radzić. Powiem wam, że niektóre tak ciężko idą, że to jest tragedia jakaś. Jedne idą leciutko, a niektóre tak ciężko, a trzymam je od wczoraj w domu, więc już odmarzły, nie są jakieś zmrożone. Więc nie wiem. Ten na przykład lekko poszedł, ale poprzedni się męczyłem z 3 minuty z nim. Zobaczymy, jak ten pójdzie. No co za... Od tej strony spróbuję. Dobra, jakoś idzie. Poszedł jakoś. Zostało mi jeszcze 5 kabelków i koniec będzie. Dobra, pora na podsumowanie.
Po 32 daje nam 3,71. 44 gramy wyszło śmieci, więc nie jest źle. Dzięki za obejrzenie. Jak się podobało, to możecie też obejrzeć inne filmiki. I do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.